Dobra, jesteśmy z powrotem. Cześć, witam wszystkich. Witam ponownie. Musiałem zmienić po prostu w jakimś template'cie czy w czymś tam. No nie mogłem sobie myszką ruszać tam w opcjach. Okej. Co do Talona. Talon, typowy assassin. Ja sobie zagrałem nim na topie, bo mi mida zajęli. Normalnie gdzie nim się powinno grać? Wiem, farma słaba, bo no nie wiem, z 2 minuty albo 3 sobie stałem i patrzyłem, co Kennen robi. Jak się nim powinno grać? No według mnie to jest typowy taki assassin, raz, dwa, trzy i typa składa. Ale no w early to nie są taki kozak, więc musicie wybaczyć. Runy, masterki, wszystko macie. Według mnie Talon powinien składać jak najszybciej AD carry, jeżeli ma taki burst. Na Talonie, według mnie, oczywiście obowiązkowy jest flask. Dlaczego? Ta postać no, nie jest zbyt tankowa i many je masakrycznie dużo. Na jednym combo zejdę, no nie wiem, do 100 many i nie będę miał. Dlatego spróbuję wam pokazać, jak on nie złoży na combo, ale wam pokażę, ile on w miarę bije. Klikamy Q, W, bum, bum, bum. No nie wiem, no 1/4, ile mam D? 173. On ma 170 AP, no to ja tak AD za dużo nie mam. Ta postać potrzebuje bardzo, ale to bardzo dużo true damage'u. Zaraz wracamy tutaj na Talona, z nim się pobijemy. Ja tu kupię to. Jeszcze kupię, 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 kupię to. Dobra. Co mogę powiedzieć jeszcze o Talonie? Talon w teamfightach w sumie jest bardzo specyficzny. Coś tak jak LeBlanc, ale nie do końca. Ta postać potrafi naprawdę zadać dużo obrażeń, jeżeli ma dużo SS, SS, żeby nie było. Żeby nie było. Coś jak LeBlanc, ale nie do końca. Też musi się czaić i wyskoczyć i uciec. No to takie wombo combo musi być. Widziałem ostatnio na dżungli, ale tak troszkę Talon, no nie, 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 to trochę słabo było, ale widziałem, da się grać, ale ganki ma no trochę śmieszne, rzuca EWQ i tam toper zawsze, na topa tylko chodzi, bo to był jakiś premade. No i śmiesznie to wyglądało w sumie, wam powiem. No to na mnie wleci, pewnie się wywalę, ale no wywalę się tak. Nie miałem szans uciec. To znaczy jakbym flashnął może, ale dobra. No jeszcze Ignite'a, nie wiem, po co tego Ignite'a rzuciłem, ale niech się Andrzej cieszy. Co mogę powiedzieć o Talonie? No naprawdę nie wiem. Talon, no w teamfightach nie jest za oporowy. No coś jak LeBlanc, jeżeli dostanie combo, to pada. Jeżeli go gankują, jeżeli Talon zostanie zgankowany, możemy po prostu użyć sobie R No i no raczej nic tam nie zrobią, chyba że tu jest jakaś waj, że rzuci Q i z połowy nam ulta sprzeda, no to tylko nas podrzuci, ale będziemy cały czas niewidoczni, więc no według mnie, no przypuśćmy teraz, jak Kazik skoczył. Po prostu rzucamy R i nas nie ma. No i mi spuszował głupi śmieć. Teraz ja mu spuszuję linię i będzie... Zobaczymy, czy będzie taki Andrzej Kmicic. Ja Talonem, powiem szczerze, gram trzeci raz. Tak, robię poradnik, gram trzeci raz. Tylko dlatego, że ja znam... No nie, no, nie będę się jakoś wywyższał, czy coś w tym stylu. Po prostu, no, nie gram w to drugi raz, ogólnie w grę. Więc trochę się tam znam. 14 serii do Diamonda przegrałem, więc wiem, o co chodzi. 9 do platyny 1 i 4 do platy 2. Jedziemy. Miałem 50 chyba, nie, 60 coś gier miałem, jak byłem w platynie 1 i już mam prawie 400. Nie mogę po prostu wygrać. Dobra. No nie dałem łuku. Nie. Ciul, idziemy tam. O, jeszcze mi stuna sprzedał. No, będzie nas gonił. A jednak nie. No idzie Kazik. No ja nie mam towera, okej. Cwaniak. Dżuk. <laughs> Pobawimy się z nimi. Chociaż się nie ucieknę. Nie, uciekłem. S. <clears throat> Dobra, puszują nas, to ja to muszę def. Pyk, pyk, pyk. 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 Przepraszam, że nie wiem, że nic nie mówię. To znaczy, nie wiem, co mam powiedzieć o Talonie. Nie mam nim 400 rankedów, ani 500, ani 600. Więc za dużo o nim nie powiem. Teraz, no, team mnie kieruje. Ja coś zrobiłem na topie, raz się wyjebałem. O, idzie mały, mały Ken, rzuca shurikenem. Potrzebujemy duża D. Na Talonie. Według mnie obowiązkowe są buty piątki albo buty na CD. Innych nie opłaca się kupować. Teraz to gram. Nie widziałem nigdy, no nigdy nie widziałem innych butów na Talonie. Widziałem też Ruined King, różne bulidy, naprawdę bardzo różne widziałem bulidy na... O, idzie, może kogoś zajebie? Nie. O, Sorakę, idę, zobaczymy, czy Soraczkę złożę. Po reworku. Obstawiam, że nie. Według mnie Talon jest postacią late game. Ale tak konkretnie late. Coś jak Nasus. To na początku to tyle bije, że no, to jest masakra. Jak maksujemy? Ja maksuję osobiście W, Q, E. No niby tutaj jak mamy E, to mamy większe obrażenia.
No nic, no i według mnie maksuje się W. Czekaj, mam to spuszować, czy mam puścić? Chyba spuszować. No dobra, no to spuszuję, najwyżej mnie tam będzie wyzywał. No nic. Dobra. Nie wiem, gdzie jest mój oponent z linii. Za to musicie mi wybaczyć. Jak widzicie, tutaj mam Blitza w dżungli. A to Blitz to jest normalne, widziałem dużo razy. Dużo razy mi grę wygrywał. Flashował jakoś i tam ubu-dubu robił i wszyscy padali. Za niedługo będę musiał łazić z moim teamem, żeby jakoś to wygrać. Bo no, nie chcę mieć losta następnego. Zazwyczaj na rankedach to jest to przypuśćmy normal, bo na normalach mnie nie na rankedach po prostu jestem ostatni, bardzo często jestem ostatni, a jak widzę troll or mid, mid or AFK, coś takiego, no to ja tak łapię się za głowę, no dobra, puszczę cię, ale jak mi wyciągasz 0.10 i widzę następną grę i mi pisze to samo, to tak, no loknę, no loknę, no nie będę się bawił, no loknę i tyle. No i na co trafiam? No Kazik, znowu ty? Spieprzaj. No chyba padam. Stop. Dobra. No i to jest, przypuśćmy, podstawowy juke Talona. Nikt nie wie dokładnie, w którą stronę on pójdzie, co on zrobi. Naprawdę, to jest bardzo specyficzna postać. Nim można naprawdę bardzo dużo rzeczy zrobić, na przykład coś takiego. Nieważne, że Ahri ma naprawdę duży burst. No ja coś tam też biję, ale nie będę mówił, że ło, ale napierdala ten Talon, ale to scary. Do solo queue to on jest mistrzem. Do solo queue w sumie, powiem szczerze, no nie jest jakąś tą postać taka, co umie karować grę. No chyba że ktoś naprawdę jest no, Talonem, który no ich tak napieprza, że to się w głowie nie mieści. To nie jest typowa postać do carry. No, nie wydaje mi się, naprawdę nie wydaje mi się, że coś tu, no, że można tym kierować. No nie. No jedynie można coś z tym zrobić, jak przypuśćmy jest AD carry ich kwidnięty i my lecimy, coś jak Z, że bum, nie ma AD carry, po prostu pada z miejsca, no. Bierzemy WR, coś jak Z i bum. No i surrender. No to mam nadzieję, że jakoś w miarę wam pomogłem. Ja tu za dużego buildu nie miałem, ale mam nadzieję, że jakoś tam pomogłem. Nieważne, że mnie mój team wykierował, ale chciałem z wami się podzielić informacjami dotyczącymi Talona, jak nim w miarę grać, jak nim farmić, jak go wbudować, gdzie zbudowałem tylko dwa itemy. Brakowało mi tam Last Whispera w sumie i by był już naprawdę damage, składałbym większość. Po Last Whisperze może GA i coś jeszcze jakąś, coś da D. No w sumie Infinity też widziałem, albo Jamun. Jamun, tak? Jamun? Taki temek fioletowy. No to co? Mam nadzieję, że pomogłem. Na razie, cześć. Bang! Pamiętajcie, jeżeli łapkujecie w górę, to zazwyczaj, jeżeli ja to widzę, po prostu widzę, że komuś się to podoba, po prostu biorę się za następny film, jakiś poradnik czy coś w tym stylu, bo widzę, że ktoś to po prostu ogląda. No jak nie widzę tego, to tak, serio? No to dobra, no.
Ponagrywam, jak będzie mi się chciało, aż bardzo rzadko mi się chce, <laughs> tak szczerze powiedziawszy. Ja z tego nic nie mam, więc na razie cześć, bang, pow.